Powoli zbliżamy się do końca przygody pod tytułem Ślub od pierwszego wejrzenia 5. Podobno zostały nam jeszcze tylko dwa odcinki, bo wczoraj wyemitowano odcinek 11, w sensie pojawił się na playerze odcinek 11, a sumarycznie ten sezon ma mieć 13 odcinków, więc zostały nam jeszcze tylko dwa. A powiem wam, że robi się już coraz bardziej grząsko i tak się zastanawiam nad tymi przeciekami i rzeczami, które wiemy, że dzieją się teraz, a tym, co musi wydarzyć się w nadchodzących odcinkach, żebyśmy mogli te rzeczy osiągnąć. No generalnie robi się ciekawiej to we wszystkich trzech małżeństwach z TVN-u. Dzisiaj wyjątkowo zacznę od Laury i Maćka, bo u nich nie zmienia się wiele, poza wyznaniem Maćka z odcinku 10, a właściwie wyznaniem Laury na temat tego, co powiedział jej Maciek. Chodzi oczywiście o jego czystość, którą chce zachować do ślubu kościelnego, którego jego żona Laura jak na razie nie planowała. To w odcinku 11 wiele się między nimi nie zmieniło. Pojawił się za to komentarz pani psycholog, która stwierdziła, że fajnie, że Laura bawi się w psychologa i zauważa te wszystkie wady Maćka, ale trochę słabo, że małżeństwo to dwie osoby, a ona nie widzi swoich wad, a tylko jedną stronę całości. Poza tym więcej mądrości psychologa na ich temat nie było, za to Maciek po raz kolejny zapewnił, że jest w 100% pewny, że chce być z Laurą, że chce zostać w tym małżeństwie i zrobi wszystko, żeby zdobyć serce żony. Przyznał też, że zauważył progres, że kiedy chce Laurę przytulić, czy dotknąć jej ręki czy kolana, Laura się nie cofa, także widzi, że wszystko chyba zmierza w dobrym kierunku. Laura została zaś zapytana przez ekipę kamerującą, czy Maciek ją irytuje, zaś powiedziała, że to może tak wyglądać i że faktycznie jej odzywki czasem są zbyt uszczypliwe, ale nie ma motywacji, żeby to zmienić, bo Maciek na ten zaczepki, czy też docinki nie reaguje źle, wręcz przeciwnie, przeważnie się uśmiecha, więc ona dalej zachowuje się, jakby Maciek ją drażnił, ale wewnętrznie czuje, że się do niego i jego zachowania przyzwyczaja. No bo generalnie Maćkowi można dużo zarzucić, ale z pewnością jest na maksa w Laurze zadłużony, żeby nie powiedzieć zakochany, bo ta ich znajomość, tudzież małżeństwo jest takie trochę platoniczne. No i to nie jest takie proste znaleźć kogoś, kto patrzy na ciebie tak, jak Maciek patrzy na Laurę. Serio, to się zdarza może kilka razy w życiu, jak się jest szczególnie atrakcyjnym, to może kilkanaście, ale jednak to jest coś wyjątkowego. Chociaż wiadomo, wina ekspertów, że tak dość sobie olali temat wiary w tym doborze, bo Maciej od pierwszych słów w programie mówił, że to był jego sposób na pogodzenie się z traumami dzieciństwa i że wiara jest dla niego szczególnie ważna. Natomiast nie wydaje mi się, żeby Laura ukrywała, że ma do tego zgoła inny stosunek. Myślę, że wciskanie komuś ekstremalnie religijnemu, wręcz kościołowemu, kogoś o innych poglądach jest trochę wredne. A mam wrażenie, zresztą nie tylko ja, bo większość widzów z tego co widziałam na forach, że oni dobrali ich na podstawie tego, że mieli rodziców alkoholików. Maciej matkę, a Laura ojca. To coś na zasadzie, mieliście zwalone dzieciństwo przez alkohol, to na pewno się dogadacie. Jakby WTF. No ale na razie Maciej śpi na kanapie u Laury, kiedy długo gadają, bo Laurze chyba nie przypadło do gustu mieszkanie Macieja. No jej jest gustowniej urządzone, nie da się ukryć. I jak się budzi, to puka do Laury, wiecie jak w tym memie, gdzie pies budzi właściciela i myśli, ja już nie śpię, to bez sensu, żeby ty też spał, tylko tym psem jest tutaj Maciej. Aczkolwiek jakoś wybitnie się nie kłócą i spędzają ze sobą dużo czasu, może się dogadają. Problemy za to pojawiły się u na razie najlepszej pary tej edycji, czyli Izy i Kamila, u których w ostatnich odcinkach była sielanka jak ta lala. Okazało się, że mało czasu spędzają razem, bo Kamil ma dużą rodzinę i cała rodzina chce z nimi spędzać czas. A Kamil przecież pracuje w sklepie, gdzie w tym czasie Iza, która normalnie jest bizneswoman, sprząta w jego wynajętym mieszkaniu i stara się, żeby było przytulniej. A on nie dość, że przychodzi spóźniony, to jeszcze nie docenia nowych zasłon. Nie, no to takie pierdoły były, ale zwiastowały nadchodzące kłopoty, które już w tym odcinku zaczęły się pojawiać. Chociaż psycholog stwierdził, że trochę ulegają presji rodziny Kamila, żeby nikogo nie urazić. Dlatego Kamil nie jest dość stanowczy w swoim dążeniu do tego, żeby spędzali więcej czasu razem, bo Iza nie chce urazić rodziny Kamila, odmawiając im wspólnych planów. Aczkolwiek większym problemem, jak się okazało, był Kamil i jego nieumiejętność bycia w związku. Podczas poważniej rozmowy, którą odbyli na koniec odcinka, Iza wytknęła Kamilowi nie wprost, ale można było zrozumieć z rozmowy sytuacje, w których Kamil głupio zażartował w rozmowie z kolegą, że może wpaść i przywieźć ze sobą jakieś fajne koleżanki. Zupełnie jakby Kamil dalej był singlem, a nie miał żony i w dodatku był na początku znajomości. Ja rozumiem, że to może był taki żart, ale też rozumiem, że Iza nie poczuła się fajnie słysząc taki żart, zwłaszcza że to się powtórzyło kolejnego wieczora. Kamil powiedział, że popełnił błąd i że postara się nad sobą popracować, jednocześnie nie przeprosił i brnął w to, że to był żart. Ogólnie para zdecydowała się na rozłąkę, Iza miała jechać do siebie, do Bytomia, a Kamil miał przemyśleć swoje zachowanie. Chociaż w zwiastunie kolejnego odcinka widać było, że to tylko zagęści sytuację, bo koleżanki i generalnie inne kobiety zaczną się pojawiać jeszcze częściej i obawy Izabeli zaczną się nasilać, czym doprowadzą do większych spięć w tym małżeństwie. Na pewno odcinek 12 u tej pary będzie ciekawy. Burzliwie było, jest i będzie za to u naszej najmniej dobranej chyba pary tej edycji Igi i Karola. Jak wiadomo już w poprzednim odcinku, po którym Iga zablokowała komentarze pod wszystkimi zdjęciami na swoim Instagramie i zdecydowała się zniknąć na jakiś czas mediów społecznościowych. Para nie dogadywała się najlepiej. Iga miała pretensje do męża, że każe jej się uspokoić, nie zdając sobie zupełnie sprawy z tego, że słowa spokojnie Karol używa jako przerywnika i że spokojnie w jego słowniku to nie to samo co uspokój się. Później Iga, jak wiadomo, miała pretensje, że Karol się nie uśmiecha i jej nie rozśmiesza, pomimo że mu kazała. Finalnie na początku odcinka 11 spakowała swoje graty i pojechała do siebie do domu, a Karolowi kazała się do siebie nie odzywać przez 3 dni. Najciekawsze, że kiedy wyjechała, Karol twierdził, że to jego wina. W sensie swoim toksycznym zachowaniem Iga doprowadziła do tego, że chłopak naprawdę czuł się winny za jej złe samopoczucie i uwierzył, że to on swoją spokojną osobą sprawia, że barwna osobowość Igi przy nim blednie. Mało tego, powiedział, że chciałby to naprawić, ale nie wie jak. W międzyczasie Iga w ogóle nie poczuwała się do winy, uważając, że to Karol jest beznadziejny. Karol nie mógł się cieszyć tym, że pozbył się Igi, bo TVN kazał im się pogodzić. Tutaj musiał zainterweniować psycholog Piotr Mosak, który najpierw rozmawiał z Igą, ale już nie tak jak mówił o niej w poprzednim odcinku, tylko na spokojnie starał się jej wytłumaczyć, że ja mówi komuś, że ma się uśmiechnąć i ją zabawiać, to nie jest to miłe i nie pomaga. Jednocześnie zapewnił Karola, że może śmielej wyrażać swoje poglądy i musi spróbować pokazać swoje 100%. Małżeństwo niby się dogadało i wybrało się na wycieczkę rowerową, podczas której Iga kazała Karolowi znowu ją zabawiać i opowiadać jej śmieszne historyjki z jego życia. Oczywiście Karol na szybko niczego nie wymyślił i Iga wciąż mu dogryzała. Później wybrali się na kajaki, mimo że Karol bał się wody, próbował zadowolić żonę, która finalnie zostawiła go na środku stawu, śmieszkując, że taka trauma do wody, jaką ma Karol, to nie trauma i że on przesadza. No generalnie nie była zbyt miła, a w następnym odcinku, z tego co widać w zwiastunie, było jeszcze gorzej.
Trudno powiedzieć, dlaczego eksperci zamiast przyznać się do porażki każą tym ludziom być razem, chociaż widać, że to jest po prostu tragedia. Jak myślicie, czy Karol i Iga mają jeszcze szansę się dogadać? I czy małżeństwo Izy i Kamila może nie przetrwać tych fajnych koleżanek? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem udanej majówki, mam nadzieję, że macie sztormiaki, bo ma padać w całej Polsce. Bye bye.